Ja tu Nero, witam was wszystkich w następnym materiale z gry Mortal Kombat vs DC Universe.
Liu Kang, come in! Liu Kang! Something must have gone wrong.
Kolejny chapter,
Kitana, this is Sonya Blade. Please respond.
Sonya Blade. Miło, że się przedstawiasz tutaj, koleżanko sympatyczna.
Something happened to Liu Kang. He may need help. My technoportals are unstable and I can't risk ending up in the middle of nowhere. Can you portal to him?
Unfortunately, no. There is a crisis here in Outworld that demands my full attention. I do not have time to explain.
Understood. I'll have to go there myself.
I will join you when I can.
Sonya out. If the portal was working properly, I could get to Liu Kang immediately. But the destination is too erratic.
Oni chyba specjalnie robią takie rzuty kamery, co?
Risk emerging in the wrong place. Or worse, bringing someone here.
To jest specjalnie chyba <laughs> robione.
It's a little late to be worrying about that.
Who are you?
No wiecie, trzeba pokazywać, że w grze występują ładne panie.
I'm Catwoman, and I really need to be getting back to Gotham City. So if you could just maybe...
Security breach, portal room, initiate immediate lockdown. You aren't going anywhere.
Not tonight, honey. I have a headache. All right, then. No one cages this kitty.
Okej, pierwszy przeciwnik, Catwoman. Zobaczymy, jak w ogóle pójdzie panią Sonyą Blade. Też swoją drogą będzie można sobie ją fajnie porównać. Czy jest dosyć podobna do postaci swojej z Mortal Kombat, z dziewiątej części Mortal Kombat, tak? Elegancko cały łańcuszek wyszedł. 26% obrażeń to zadaje. To jest, kurde, dużo. <laughs> Okej, mamy klasyczne takie zagranie, czyli wiecie, ten taki pyłek, dymek. Podobną rzecz między innymi chociaż też ma właśnie Nina z Tekkena, czy też Yoshimitsu, czy też chociaż nawet by Armor King. I po tej zagrywce mogą sobie fajne, fajne rzeczy robić, wiecie, takie oszołomienie przeciwnika, a potem, wiecie, jakiś rzucik, albo jakaś wybiteczka, albo no, jakiś tam form mix-upów, tak? Okej, Catwoman pokonana.
Security will take care of you. I've got to get to Liu Kang.
Okej. Wracamy do miejsca, które już znamy.
No sign of Liu Kang. Or anyone for that matter. I've got a bad feeling about this. Sonya here.
Sonya, it's Jax. Who's this woman in the brig?
She calls herself Catwoman. I'll question her later. She's not a priority right now. Something's come up.
What's wrong?
I need help locating Liu Kang. Follow my signal and rendezvous with me as soon as... Baraka!
Sonya!
Just get here as soon as you can.
O!
Sonya out.
Mamy Obamę.
Jax won't save you this time.
Znaczy tego, Barakę. Nieważne. <laughs> Spoko. Czy Barakę można nazwać taką ikoniczną postacią? Fakt faktem. W zasadzie on w każdej części był. No, nie kojarzę go, żeby na przykład w czwórce był. Jasne, w wersji na Dreamcasta czy GameCube'a. Chodzi mi o wersję Mortal Kombat 4, ale Gold. Teraz nie jestem pewien, na którym dokładnie konsolę to wyszło. To pamiętam, że tam właśnie Baraka został dodany. Tam też między innymi był chociażby Kung Lao, Kitana, Mileena, no i oczywiście Cyber Ninja, czyli Sektor i Cyrax. Więc całkiem sporo tych postaci w tym rozszerzeniu, tak? Mortal Kombat 4 Gold dodano. Swoją drogą też tak jak ogrywamy sobie właśnie te Mortale, fakt faktem akurat to wydanie jest to spin-off, tak? Który no raczej mało tutaj jest związany z fabułą, główną linią fabularną. A też pragnę przypomnieć, że Mortal Kombat właśnie od 9. odsłony, czyli od następniczki, tak? Ma nową linię fabularną, tak? Bo jednak
I don't know what Baraka's doing in Earthrealm, but it's suspicious.
Armageddon był dosyć słaby.
If a new invasion is coming, Raiden must be informed.
No, tak to można nazwać. Wiecie, na początku było całkiem mocno z przytupem, a potem było takie,
Raiden? Where are you?
no, jakby się coś zesrało. Okej, Baraka dostaje wpierdziel.
There may be another invasion of Earthrealm. Shao Kahn may be returning. Raiden, can you hear me? Raiden!
Okej, to jest dosyć ciekawe, bo mamy...
Red, with a lightning bolt on his chest. This must be the warrior Liu Kang fought. Who are you?
I am Captain Marvel.
Okej, Kapitan Marvel, jasne.
Captain, why are you here?
Jest to oczywiście Shazam, tak?
Don't understand the rage.
Warto o tym wspomnieć.
No oczywiście ta postać też posługuje się właśnie piorunami. Swoją drogą w Injustice, czyli w grze, gdzie walczymy postaciami właśnie uniwersum DC, mieliśmy właśnie mieliśmy Shazama, czyli późniejsze wydanie, z tego co pamiętam, bo tam troszeczkę chodziło o prawa autorskie, wiecie, no Kapitan Marvel, a jako że rywalem uniwersum DC jest oczywiście Marvel, więc wiecie, tutaj właśnie zostało to zmienione na Shazama. Jeżeli dobrze pamiętam, jak coś możecie mnie oczywiście poprawić. Shazam, czy też właśnie Kapitan Marvel jest dosyć ciekawą postacią, bo pragnę przypomnieć, że jest to właśnie dziecko, tak, które właśnie kiedy mówi słowa Shazam, tak, dostaje niesamowitą moc. Więc ej, powiem wam, że ten piorunek jest dosyć taki upierdliwy. W sensie jest to ciekawa zagrywka, ze względu na to, że jednak, no, chcesz iść w stronę przeciwnika, tak? No wiadomo, no musisz, o, trzeba uważać na Rage'a teraz tutaj. Wiadomo, no trzeba się bić, tak? Czyli trzeba podejść, tak? A po prostu tutaj sobie Kapitan Marvel krzyczy, o, już właśnie chciałem znowu krzyczeć, kurde, menda jedna. Krzyczy sobie właśnie te słówko, czyli Shazam, i my automatycznie wskakujemy właśnie w ten piorunek, tak? Więc już tutaj taka jest oznaka, żeby za bardzo też tak nie pchać się do przodu. Okej, kanterek wszedł. Nieładnie. Kurczę, serio dostałem tym? Ale i tak chyba Flasha nie pobijesz. Flash chyba był najbardziej denerwujący. To po prostu trochę robię głupotę ze względu na to, że tak się pcham do przodu. O, tutaj już na spokojnie. Też widzę właśnie takie teleporty masz, więc całkiem, kurczę, masz ciekawe umiejętności. Okej, dobra, zobaczymy, czy wyjdzie nam ten Quick Time Event. I cyk, dobiteczka, okej. 30%, kurde, naprawdę to dużą ilość zdrowia zabiera, więc tak teraz wyobraźcie sobie, zrobimy sobie jakiegoś juggla z zakończeniem właśnie wyrzucenia z areny.
Now maybe I can get some answers out of you.
Kurde, to całkiem fajne, można
Cap, what happened? My ring's not working right, but I got here as soon as I could.
obrażenia zadać całkiem fajne. Okej, latarnia zielona, Green Lantern.
Lantern? Beware! The rage! Oh.
The Age. I take it he means you.
O kurde, ale tam przed chwilą...
What did you do to Cap?
The same thing I'm going to do to you!
Nieważne. Okej, czyli ta złość, jak widać, przeszła właśnie teraz na Sonię, czyli to jest takim głównym złem, tak to można nazwać. Okej, w ogóle ej, też zauważcie, że kiedy nie wciskamy przycisków podczas, kiedy mamy moment kombinacji rzutów, wiecie, chodzi mi to, kiedy łapiemy przeciwnika i mamy okazję wciskać jakieś tam guziczki, żeby właśnie wykonywać jakieś uderzenia podczas tego rzutu, to no, mamy tam jakiś czas określony w ogóle, tak? O właśnie o tym mówiłem, tylko że no <laughs> zielona latarnia zgaduje, co ja wciskam. Bardzo mi się to nie podoba. <laughs> Okej, dobra, złość, bo no trochę nie wykorzystałem tego i teraz trzeba uważać. Oj! Serio on mnie tym trafił? Tym młotkiem na sam koniec? Poważnie? O kurde, to powiem wam, że całkiem takie ciekawe narzędzie, żeby dobić kogoś. Wow, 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 co to za teleporty? Nie, nie wolno tak. Trzeba teraz tutaj się troszeczkę skupić, żeby nie dać dupci. Okej, właśnie, ruchów specjalnych za mało używam tą Sonią. Okej, zielona latarnia został rozwalony.
Thanks for the save. Whoever she is, she was ready to finish me. You look bad, but whatever is going on is affecting us all. Come on, I'll take you to the UN space station so Batman and Wonder Woman can have a look at you.
Okej, chapter trzeci, Jax, jasne. I w ogóle ten Jax, który tak pojawia się troszeczkę znikąd, ale okej.
I finally found you.
Talking about?
This time you won't get away. Fight!
Okej, mam od razu waleczkę, spoko. I Sonya, która jest cały czas właśnie obwładnięta tą złością, tym rage'em, tak? Czyli coś, co powoduje, że właśnie postać jest wkurzona. To będzie taki, widzę, główny, główny, główny wątek, tak to mogę nazwać chyba, co nie? Okej, dobra, rozdział trzeci, Jax, to sobie zagramy już w następnym materiale. No i co? Z mojej strony to było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zapraszam Was do innych materiałów na tym kanale. Życzę Wam miłego dzionka czy też wieczoru, w zależności o jakiej porze oglądacie. Ja byłem Nero. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć i yo!